Najpierw wspina się wyżej, do lasu na zboczu. Potem schodzi na swoje terytorium w dolinie. Z jakiegoś powodu gwałtownie zawraca i rusza prosto na przełęcz Similaun.
He takes the quickest route possible to the top of the pass.
Wybiera najkrótszą drogę na szczyt, co wskazuje na to, że jest uciekinierem.
It suggests to me that he's a fugitive.
Między klanami rozegrała się bitwa i on musi stamtąd uciekać, by się ratować.
He's on the run. So if there were clan warfare and he has to hightail it out of there, it's even possible he's the only survivor.
Być może tylko on ocalał. Wspinając się na szczyt, mężczyzna musiał wiedzieć, że jego życie jest zagrożone. Jego wrogowie wygrali bitwę, ale to im nie wystarczy. Jeden, a może więcej ruszyło za nim w pościg. Jeśli człowiek lodu był na tym terytorium wodzem, na pewno chcieli go zabić. Prześladowca musiał odgadnąć jego trasę ucieczki i zaczaił się na przełęczy Similaun. Albo na szczycie dogonił rannego, który już opadł z sił. Pewne jest jedynie to, że śmierć nadeszła szybko. Ten scenariusz jest prawdopodobny. Uciekiniera we własnym kraju pragnie zabić wrogi klan. Ale taka interpretacja nie tłumaczy wszystkich szczegółów z miejsca zbrodni. Dlaczego zabójca wyjął strzałę, jeśli nie miał powodu, by ukrywać morderstwo? I dlaczego nie zabrał cennego toporka? Te niezwykłe okoliczności można wyjaśnić w inny sposób. Motywem zabójstwa mogły być sprawy natury duchowej. Człowiek lodu mógł sam zorganizować własną egzekucję.
Mimo tak różnych domysłów na temat przyczyny śmierci człowieka lodu, eksperci zgadzają się co do jednego. To nie był ktoś zwyczajny. Należące do niego przedmioty, a zwłaszcza miedziany toporek, świadczą o jego wysokiej pozycji w klanie. Możliwe jednak, że swojego prestiżu nie zawdzięczał władzy politycznej, lecz duchowej. Mógł zostać wybrany ze względu na mistyczny związek z tą ziemią. Nie był ofiarą morderstwa ani też wojny. Ostatnie chwile życia człowieka lodu wysoko w Alpach mogą świadczyć o tym, że został poświęcony bogom i pogrzebany rytualnie.
This is a time when you're starting to stay in one spot, so you're getting to know the landscape.
To jest okres, w którym ludzie zaczynają bardziej przywiązywać się do swojego miejsca na ziemi i poznawać otoczenie.
You're beginning to also think that it's got some kind of power.
Zaczynają też wierzyć, że to miejsce ma jakąś moc.
The mountains are being worshipped all over the world, amongst all peoples, wherever we have written text.
Wszystkie ludy na świecie, które zostawiły po sobie źródła pisane, oddawały cześć górom. Jako znawca wierzeń kultur góralskich, doktor John Reinhart w naturalny sposób został włączony do śledztwa w sprawie człowieka lodu. Ale on tę zagadkę sprzed pięciu tysięcy lat widzi inaczej. Jego zdaniem badacze nie powinni ograniczać się do ustaleń lekarzy sądowych, lecz rozpatrywać przypadek z szerszej perspektywy.
He died right in a spot between two of the higher peaks in the Alps, and particularly the one uh, to the east, Similaun, uh, is one of the highest in all of the Austrian Alps.
Mężczyzna zmarł na przełęczy pomiędzy dwoma z najwyższych szczytów alpejskich. Ten na wschodzie jest najwyższym szczytem Alp austriackich.
So he's in some pretty dramatic landscape.
To bardzo surowy krajobraz. Teoria Reinharda opiera się na całkiem innej interpretacji miejsca zgonu człowieka lodu. Jego zdaniem przełęcz Similaun była miejscem świętym.
We have these offerings being made at mountain passes, on mountain summits, because these were the things that were really critical, you know, for Neolithic man.
Ofiary składano na górskich przełęczach i na szczytach, bo dla kultur neolitycznych to były bardzo ważne miejsca. Słysząc, że znaleziono kogoś zastrzelonego z łuku na górskiej przełęczy, od razu zastanowiłem się, czy to nie była taka ofiara.
When you find out that somebody's been shot by an arrow at a pass, you immediately start to think that's a potential for sacrifice.
W szczegółach wyglądu miejsca śmierci Reinhart dostrzega dowody potwierdzające możliwość rytualnego pogrzebu. Miedziany toporek znaleziony przy mumii przypomina broń odkrytą wraz z innymi pochówkami z epoki miedzi. Takie przedmioty zwykle uważa się za symboliczne ofiary, które zmarli mieli zabrać w zaświaty. Reinhart przypuszcza, że niewykończone łuki strzały człowieka lodu, z których część była złamana, mogły również służyć do celów ceremonialnych.
You have These items being so special on the one hand, on the other hand, many of them were, were unusable.
Z jednej strony mamy tu przedmioty bardzo szczególne, a z drugiej zaś nie nadające się do użytku.
And these kinds of items are left in burials.
Tego typu artefakty znajdujemy w grobach z epoki kamienia.
They call it ritual breakage. And that does occur in the Neolithic, where we know the items were deliberately broken and left.
Wtedy rytualnie niszczono broń i grzebano ze zmarłym. Nawet położenie broni człowieka lodu w odległości pięciu metrów od ciała wskazuje zdaniem Reinharda na to, że to nie on tak starannie ją ułożył, lecz jego zabójca. Rytualny pochówek może również tłumaczyć tajemnicę znakomitego stanu zachowania mumii sprzed ponad pięciu tysięcy lat. Jeśli morderca przykrył zwłoki kamieniami, zabezpieczył je przed padlinożercami i rozkładem podczas ciepłego lata.
If he was exposed, it's hard to imagine such a perfect set of circumstances come in that his body would be preserved, unless you take in the human element.
Trudno sobie wyobrazić, że gdyby ciało pozostało odsłonięte, mogłyby powstać doskonałe warunki do jego zachowania bez udziału człowieka.
That means that you have the body being laid out or covered.
To znaczy, że został ułożony i pogrzebany pod kamieniami.
It would be very simple to put some rocks over him, and we know that's done in the Neolithic.
To nic trudnego. Wiemy, że tak robiono w neolicie. Choć nie znaleziono kamieni, które mogłyby przykrywać mumię, Reinhard sądzi, że mogły zostać przemieszczone przez ruchy lodowca. Jego zdaniem innym argumentem przemawiającym za tym, że ciało przygnieciono kamieniami, jest zniekształcenie twarzy mumii. Musiało ono nastąpić wkrótce po zgonie, kiedy ciało było jeszcze miękkie.
You have these pressure marks that had to have been formed fairly quickly, and that doesn't accord well with the kind of pressure you would expect from, say, a heavy glacier, but it does accord well with what you think stones have been placed at that time on the body.
Tu widać wgniecenia, które powstały dość szybko. To są zmiany niepodobne do tych, jakich dokonałby ciężki lodowiec, natomiast przypominające skutki przygniecenia zwłok kamieniami. Zdaniem Reinharda te wszystkie dowody nie pozostawiają wątpliwości, że nad ciałem człowieka lodu odprawiono jakieś rytuały. Nie wiemy jednak, czy to zabójca okazał mu szacunek, czy też mężczyznę złożono w ofierze. Na jego ciele widać także inne znaki wskazujące na to, że został poświęcony bogom. Na skórze miał ponad pięćdziesiąt tatuaży. Znaczenie tych symboli pozostaje tajemnicą. Możliwe jednak, że miały charakter mistyczny. Najprawdopodobniej wyryto je krzemiennym ostrzem poczernionym węglem drzewnym. Te powtarzające się wzory linii i krzyżyków widoczne są wzdłuż kręgosłupa oraz na stawach rąk i nóg, co sprawia, że wielu naukowców przypisuje im działanie lecznicze. Tatuaże są symetryczne wobec punktów akupunktury, która, jak sądzimy, narodziła się w Chinach dwa tysiące lat później.
W epoce miedzi medycyna przypuszczalnie przeplatała się z mistycyzmem. Inne symbole z tego okresu, wyryte na kamieniach, przedstawiają obfite plony i modlące się postaci. Niemal w każdym aspekcie życia ludzie oddawali cześć przyrodzie i wszechmocnym bogom, którzy nad nią panowali. W tym kontekście nie można wykluczyć, że śmierć człowieka lodu była związana z jakimś rytuałem. Jednak trudno obstawać przy teorii ofiary ludzkiej, nie mając bezpośrednich dowodów. Możliwe, że taki dowód istnieje na rzeźbionym kamieniu z epoki miedzi, znalezionym w tysiącletnim kościele we włoskiej wiosce Lacz. Wyryte na tym kamieniu przedstawienia bardzo przypominają scenę śmierci człowieka lodu.
I think what strikes me most about this stone is that it's on one of the possible routes that the Iceman took even not long before he died.
Zastanawiające jest to, że kamień leżał na jednym ze szlaków, którymi Otzi mógł iść krótko przed śmiercią.
We know at least major part of his life was spent in this area.
Wiemy, że większą część życia spędził w tej okolicy. Po jednej stronie kamienia widzimy dwa słońca nad górską przełęczą. Po drugiej wyryto miedziany toporek, prawie identyczny jak ten należący do człowieka lodu. Ale najbardziej intrygujące jest wyobrażenie dwóch postaci ludzkich.
The very unusual thing about this menhir is it depicts a man being shot in the back.
Najbardziej niezwykłe jest to, że na menhirze widać człowieka, któremu ktoś strzela w plecy.
You have the head and body going down, the legs spread.
Tu jest głowa, ciało pochylone do przodu, rozstawione nogi, widać wyciągniętą rękę trzymającą łuk.
And you see his arm extending out and holding onto, uh, well, the bow here, and he's pulling back the string, uh, in which he's also holding with an arrow, which is pointing at another man's back.
Druga ręka naciąga cięciwę, oczywiście ze strzałą, która jest wycelowana w plecy tego człowieka idącego w przeciwnym kierunku z wyciągniętymi do przodu ramionami.
Here's this man and his legs this way, heading in the other direction, his arms out.
Ta scena bardzo przypomina mord rytualny.
So it looks like what we have here is a, is a very clear depiction of some kind of ritual violence. It does seem highly unusual that you would have a stone that dates to the Copper Age that depicts a scene that we see realized archaeologically.
Zadziwiające, że kamień z epoki miedzi przedstawia scenę, jaką uświadomiło nam odkrycie archeologiczne.
And in this case, the death of the Iceman.
W tym przypadku to śmierć człowieka lodu.
It makes me wonder if it's, if it's not meant to depict that exact uh, event, if it couldn't have sort of entered into the mythology.
Zastanawiam się, czy nie zamierzano tu uwiecznić tego właśnie zdarzenia, które mogło przeniknąć do mitologii. Pewnie nigdy nie dowiemy się, czy scena na kamieniu wyobraża egzekucję człowieka lodu.
Jednak Reinhart przekonuje, że jeśli uwzględnimy mentalność ludzi tamtej epoki, teoria mordu rytualnego nabiera sensu. Przyjmując takie założenie, możemy sobie wyobrazić człowieka lodu, który zbliżał się do naturalnego kresu swych dni. Odczuwając taką potrzebę duchową, często chodził w góry, by komunikować się z bogami. Mógł po prostu zdecydować, że czas zakończyć życie. Możliwe, że sam wybrał miejsce egzekucji i jej wykonawcę. Wśród alpejskich szczytów, gdzie świat realny graniczy ze światem duchów, człowiek lodu oddaje się bogom. Choć hipoteza ofiary rytualnej nie przekonuje wielu naukowców, większość z nich przyznaje, że nie można jej całkiem wykluczyć. Pozostaje pytanie, która wersja wydarzeń najlepiej obroni się wobec znanych nam faktów? Trzy motywy, trzy rodzaje śmierci. Które wyjaśnienie zagadki, dlaczego człowiek lodu zginął od strzału w plecy, jest najbliższe prawdy? Wielu badaczy sądzi, że rytualne morderstwo budzi najwięcej wątpliwości. Śmierć ofiarna nie tłumaczy jasno innych śladów przemocy, takich jak rana na dłoni mumii. Nawet sposób zadania śmierci przez strzał w plecy kłóci się ze starszymi dowodami historycznymi.
Every society that does ritual killing makes a, a fairly strong point that the person who's looking death in the face needs to see it coming.
Każde społeczeństwo praktykujące zabójstwa rytualne uważało, że osoba, którą czeka śmierć, musi widzieć jej nadejście.
Scenariusz wojny klanów także ma słaby punkt. To, że wrogowie pozostawili na miejscu przedmioty należące do zmarłego, zwłaszcza cenny toporek z miedzi.
The gap that cannot be easily crossed in the clan warfare idea is the fact that nothing is taken of value from him and the arrow shaft is removed from his body suggests that it's more mysterious and intriguing than flat-out warfare.
Faktem, którego nie da się łatwo przyjąć w hipotezie wojennej, jest to, że nie zabrano mu niczego cennego, a ponadto z ciała wyjęto strzałę, co wskazuje na bardziej tajemniczą historię niż zwykła wojna. Teorii skrytobójczego mordu także nie da się w pełni poprzeć dowodami. Blizny na ciele mężczyzny wskazują, że miał on świadomość zagrożenia życia i usiłował uciec w góry. Możliwe, że prawda łączy elementy wszystkich trzech teorii. Wojownik mógł zostać pojmany przez najeźdźców podczas bitwy, a potem rytualnie zgładzony na szczycie góry. Każda z wersji może mieć wiele wariacji. Piętnaście lat po odkryciu mumii człowieka lodu debata o przyczynach jego śmierci wzbudza coraz więcej emocji. Raz po raz dochodzenie ujawniało nowe, intrygujące wątki. Obecnie naukowcy dokładnie wiedzą, gdzie i jak został zabity. Jego śmierć na granicznej przełęczy, wysoko w górach, była bardzo symboliczna. Los człowieka lodu to znak nowych konfliktów ogarniających Europę.
I don't think that fact should be lost on us, that that's where he dies, with an arrow in the back.
Sądzę, że nie powinniśmy pozostać obojętni wobec tego, w jaki sposób i gdzie ten człowiek zginął ze strzałą w plecach.
This may be our first example of the importance of political boundaries.
To może być pierwszy w historii przypadek wytyczenia granic politycznych.
Right at the top of the Alps, one finds defensive positions, gun placements, where going back thousands of years, armies were stationed to protect those same borders.
W wysokich partiach Alp często znajdujemy dawne stanowiska bojowe, gdzie od tysięcy lat wojska broniły tych samych obszarów.
When you look today, you see the same potential conflict.
Takie konflikty są możliwe i dziś.
People will die and people will kill over territory.
Ludzie zabijają i są zabijani w obronie własnego terytorium.
Iceman's death could be one of those very first evidences of that same uh, turf war.
Śmierć człowieka lodu może być jednym z pierwszych dowodów wojny o wpływy.
Być może począwszy od epoki miedzi alpejskie przełęcze stanowiły granice europejskiego konfliktu. To początek brutalnej historii, bardzo odległej od wyidealizowanej wersji pokojowych narodzin nowożytnej cywilizacji. Możliwe też, że historia człowieka lodu ujawnia znacznie bardziej ponurą prawdę. W tym miejscu w Wysokich Alpach, gdzie on zginął, przebiegały pierwsze w Europie linie frontu. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej SmackJam Studio. Tekst Jolanta Lewandowska-Trela. Czytał Paweł Bukrewicz.